Dzień dobry, witam. Chciałam dzisiaj pokazać, jak zrobić takie fajne zawieszki. Ja je wykorzystałam w, przy wieszaczku na ten, na kwiatek. Tam pokazywałam w poprzednim filmiku i tak pomyślałam, że może pokażę, jak je zrobić w taki szybki sposób. Bo wiadomo, że, że no można, można wiązać pojedynczo te niteczki i wtedy długo to schodzi, a ja znalazłam taki szybki sposób, który mi się podoba i, i myślę sobie, podzielę się z Wami. Patrzcie, tu zrobiłam takie kolorowe, bo to wiosna, to już mnie korci na, na kolorki, a tutaj jest biały i mogą one no, w różny sposób, tak? Widziałam takie, w ogóle na przykład trzy takie listki powieszone na jakimś patyczku i już tworzą taką makramkę fajną, albo jako wyko- wykończenie łapaczy, no to już co sobie tam wymyślicie. Ważna zasada to jest taka, żeby dobrać odpowiedni materiał. I teraz chodzi o to, żeby ten sznurek czy ta wełenka była, były skręcane. Popatrzcie. To, co jest skręcone, a nie ma takiej zewnętrznej obwódki, to się daje łatwo rozczesywać i tworzy ten fajny efekt puszystości. A są sznurki, które mają, jak sznurówka, mają taką zewnętrzną obwódkę i to się niestety nam już nie nada. I teraz tak, jak robimy taki, taki liść? Musimy sobie wziąć jeden długi sznurek i tu mniej więcej musicie sobie obliczyć na przykład, jaki duży ma być ten listek i wtedy policzyć sobie, ile tego sznurka potrzeba. Na przykład w tym listku jest dwadzieścia tych bocznych sznureczków. I zrobiłam tak, że dałam pięć krótszych na górze, dziesięć jakby takich samych, ale dłuższych po środku i pięć krótszych na dole, żeby potem nie, nie marnować materiału, bo i tak później nadajemy kształt nożyczkami, więc jakbyśmy zrobili wszędzie takie same, no to potem wiadomo, musimy to obciąć, nie? A szkoda, szkoda sznurka. Więc mniej więcej sobie musicie to y, przymierzyć, tak? Skoro na przykład ten najdłuższy, mój najszerszy kawałek jest taki, no to sobie liczę, że muszę mieć dziesięć takich kawałków, to jest tak mniej więcej tam pi razy drzwi liczę, tak? Gdybym chciała ten liść mieć jakiś szerszy, no to też tak sobie policzcie, tak? No i, i oczywiście zależy od grubości sznureczka, no bo ten jest dość gruby, ten drugi różowy już jest cieńszy, więc jakby tych ym, Wiadomo, że tych bocznych będzie z tego cieńszego więcej, żeby uzyskać taki, taki efekt. Ale możecie się tak jak ja tutaj yy, na początek, tak, przymierzyć. Mówię, tu jest dwadzieścia jakby yy, zawiązań. Więc ta dłuższa nitka to jest to, z czego będziemy wiązać. I składamy ją sobie na pół. Tak. I krótsza niteczka, która jest jakby podstawą tego naszego liścia, jakby na niej ten liść będzie wiązany. I ona jest krótsza i ona musi mniej więcej odpowiadać tak od, od tego zaczepu do końca tego liścia, tak? Czyli ten będzie akurat krótszy. To sobie też zmierzcie, jaką chcecie, jaki chcecie liść. I co? I zaczynamy. Składamy sobie dwie te, czyli mamy cztery. Najlepiej to sobie na czymś umocować albo przyczepić szpileczką do podłoża. I będziemy wiązać znanym nam węzłem podwójnym, płaskim, te, tymi dłuższymi na tych krótszych. Tak. I momencik, ja tutaj zaraz tylko to na czymś umocuję, żeby to było rzeczywiście widoczne ładnie. Czyli te krótsze do środka, a te dłuższe z boku. I teraz tak, możemy albo zrobić tak, że to będzie nasz dół naszego liścia, czyli w tę stronę. I wtedy zostawiamy sobie tutaj taką odległość, mniej więcej, żeby potem to rozczesać, żeby był ten, ten szpic naszego listka. I może w tą stronę to zróbmy, bo nie będzie się to nam tak rozwiązywało. Czyli pierwszy Przypomnę Wam, chociaż na pewno już pamiętacie. Pierwszy węzeł, czyli niteczka na te dwie krótsze idzie. I teraz ta czwarta idzie na tą, pod spód tych dwóch, tak? I wychodzi tutaj w tym miejscu. Tak? Czyli szła na wierzch, pod spód, pod te dwie i tu spodem wychodzi w tym oczku. I to jest pierwszy i drugi. Robimy odwrotnie, czyli przedtem szło na wierzch, a teraz pójdzie pod spód tych dwóch mniejszych. Tak? A ta boczna idzie wierzchem. Mhm. Ta idzie pod spód, ta idzie, przepraszam, też pod spód i dopiero teraz idzie wierzchem i wchodzi w tą dziurkę tutaj od góry. I zaciskamy. Podwójny płaski. Ten, który wykorzystujemy przy robieniu taśm i jest on bardzo, bardzo popularny. Tylko wiecie, to jak tak robię to wszystko w powietrzu, to mi to wychodzi. I zaciskamy. O, tak na palcu będę trzymać, będzie lepiej. Dobra. I teraz następny taki węzeł wykonamy w pewnej odległości. Czyli nie bezpośrednio pod tym, tylko ustalamy sobie jakąś odległość. Ja na przykład sobie ustaliłam, że to jest na połowę mojego palca. Tak? Czyli to początek palca i będzie tu, gdzie jest połowa mojego palca, następny węzeł. I jeszcze raz dla przypomnienia. Najpierw kładziemy na wierzchu niteczkę, tą kładziemy też na wierzchu i spodem tutaj w to oczko. Pierwszy ruch Przytrzymam. Ok. Tak, i jest to w pewnej odległości, tak jak mówię, gdzieś na połowę mojego palca. I drugi ruch, tym razem kładę nitkę pod te dwie, tą boczną pod spód i teraz wierzchem wkładam w to oczko tutaj i przeciągam. I zaciągam nasz podwójny płaski. Tak. I teraz patrzcie, co robimy. Zsuwamy jeden węzeł do drugiego. I robią się nam takie uszy po bokach. Się zrobiło tak sobie. Dobra. O, i w końcu też po, po tego poszłam po rozum do głowy. Do Was mówię, żebyście sobie przyczepili, a sama oczywiście robię w powietrzu. Zaczepiłam to na, yy, na krześle. Ok. I mamy nasze uszy, tak? I następny znowu wiążę sobie w takiej pewnej odległości, czyli na wierzch, tą też na wierzch i spodem tutaj. Pierwszy ruch. Tak, w tym momencie możemy sobie sprawdzić troszkę może krócej. O, czy to jest taka odległość, jak chcemy. I drugi ruch pod spód, pod spód i wierzchem tutaj w to ucho. Zaciągnijmy dość mocno i jak już jest zaciągnięty, to zsuwamy po tych dwóch do góry. O, widzicie? Ja chyba pokazywałam nawet przy którymś kwietniku robienie takich kokardek na taśmie. I tak dalej. I powiedzmy sobie zrobimy pięć, tak jak ja robiłam, pięć tych krótkich odcinków.
A potem dziesięć długich i znowu pięć krótkich. Te dłuższe ja robiłam na długość całego mojego palca. Czyli ten już jest troszeczkę za długi. Podsunę sobie. O, gdzieś tak. Wyrównam, zaciągnę i do góry. I już mamy trzy. I tak dalej. Pokażę Wam efekt końcowy, żeby Wam tu nie zabierać czasu. I tak wygląda ten listek w tym etapie tych, kończenia tych pętelek. Tutaj, tak jak tu widzicie, troszkę krótsze, troszkę dłuższe. Tu mi się po drodze skończył sznurek. To jest żaden problem, po prostu wzięłam drugi, zaczęłam dowiązywać drugi. I tutaj mniejsze, tak? I teraz tak, tu skończyłam i zostały mi cztery, cztery sznurki. Co mogę z nimi zrobić? Mogę je po prostu zapleść w ogonek. I teraz popatrzcie, jak się plecie sznureczek. A przy okazji Wam pokażę. Bierzemy zewnętrzną nitkę, przekładamy na dwie kolejne i jakby zawijamy pod tą, pod tą trzecią, tak? Jeszcze raz. Biorę zewnętrzną, kładę na dwie i to przełożenie nie jest końcem, tylko właśnie jeszcze jakby tak obwijam tą, tą niteczkę, zaciągam. Teraz biorę sznurek z prawej strony i znowu tak jakby kładę na dwie kolejne i zawijam o tą środkową. I to jest wszystko. I znowu z tej strony kładę na dwie i zawijam pod tą środkową. I tu się formuje taki okrągły, okrągły sznureczek, który będzie nam udawał ogonek. Na dwie i zawijam pod spód. I znowu na dwie i zawijam pod spód. O, i tu się nam formuje taki ogonek, a wykorzystamy, wykorzystamy resztki tych, tych nitek, które nam tutaj. Możecie to oczywiście zawiązać po prostu i, i zrobić sobie z tego jakieś tam inne trzymadełko, no ale tak mówię, przy okazji pokażę, jak się robi sznureczek.
Z czterech. I dopóki tutaj mamy te nitki, to sobie w ten sposób przeplatamy. Na dwie i na końca, na dwie i pod spód. No i tu już mam taki króciutki, więc wypadałoby to jakoś zakończyć. Po prostu tu zawiążę dwa na dwa, wezmę i, i zawiążę to w takim zwykłym supełku. O, to mi się już nie rozpruje, a tutaj jak będę sobie to dalej gdzieś wieszać, to czyli takie wykończenie możemy zrobić. I co dalej robimy? Dalej bierzemy nożyczki i przecinamy wszystkie te nasze pętelki. Nie bójmy się, to się nam nie rozsypie. Jest związane od tych najmniejszych do tych największych. Wszystkie te sznureczki przecinamy. No i tu Wam jeszcze podpowiem taką rzecz, że możemy sobie na przykład w różnych kolorach wiązać te sznurki, tak? Robić jakieś tam jesienne barwy tych liści, czyli tutaj weźmiemy sobie jakąś czerwień, żółć, jakiś tam brąz, tak? I możemy sobie to wiązać w różnych tutaj dowolnych zestawach i potem przy rozczesywaniu tego sznurka wyjdą nam ładne takie melanże, to się wszystko nam tutaj yy, tak jedno z drugim zwiąże. O! I tak to sobie rozzetnijmy do końca. Ja już może nie będę Wam tu czasu zabierać. I potem weźmiemy sobie taki gęsty grzebyczek i po prostu będziemy te włoski rozczesywać. Tak? Rozczeszemy, rozczeszemy i jak to rozczeszę i zrobię, to się włączę. No i tak to wygląda po rozczesaniu. No raczej przypomina to miotełkę do kurzu. No ale teraz bierzemy właśnie nożyczki do ręki i nadajemy temu kształt.
Rozczesane z jednej, z drugiej, tak. Aha, i teraz tu jeszcze na tym czubeczku ważne jest, żeby jak już rozetniemy ten, ten czubek, te pierwsze pętelki, żeby tu zawiązać te nitki, te, te krótsze, tak, te wiodące, żeby nam się tu nie zsuwały te kolejne, bo potem przy rozczesywaniu mogą nam się tu zsuwać. No dobra, spróbujmy coś z tego zrobić. Jakiś tam kształt liścia temu nadać. Można z ręki, można z jakiegoś szablonu, tak, który sobie tu przyłożymy. Pod kamerą mi jest dość ciężko to ogarnąć. Może ja to tak poza kamerą szybciutko machnę. Wiecie co, że to naprawdę jest nie takie proste, jak się patrzy na coś nie bezpośrednio, tylko... O! Tak, jeden bok już mamy i drugi. I zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Chwileczkę cierpliwości. Taki troszkę nadgryziony przez gąsienicę mi ten list, liść wyszedł. Ale liście są różne. Ja tam jestem przeciwnikiem idealizowania świata. O! I powiedzmy sobie, że, że taki listek. Porównajmy do tego, który był wcześniej. No ten jest mniejszy. Ten jest mniejszy, ten jest większy, ale w sumie to tworzy jakąś tam fajną całość. Coś możemy, coś możemy z tego wykombinować. Także kochani, życzę Wam miłej zabawy, bawcie się. Wykorzystujcie. Widziałam nawet takie malutkie robione na kolczyki <laughs> listeczki tutaj z zaczepem na, na kolczyk. Także wyobraźnia podpowiada nam nieskończone warianty. Ja chciałam Wam pokazać taką główną zasadę. Wydaje mi się, że to jest fajny, prosty sposób robienia tych listków. Także polecam. Jak się Wam podoba, róbcie. Dajcie łapkę w górę. Nie bądźcie tacy. Wiem, że się rzadko odzywam teraz, ale zawsze o Was myślę i ciągle coś tam chcę jeszcze nowego, nowego znaleźć, czymś nowym się z Wami podzielić. Buziaczki. Pa, pa!